Dobrze, to tak, może zaczynając już od silnika tą naszą prezentację. Tutaj po lewej stronie macie opis, specyfikację tego Ursusa. Ja przejdę w cień, będzie lepiej tu widać, sobie zobaczycie. Także Ursus C392, silnik Perkinsa, Euro 3A, ta nowa specyfika. Zakres spalin, tam ograniczenie jakieś, nie wiem, nie znam się na tym zbytnio. Mamy specyfikację dalej, 92 konie, pojemność 4400, oczywiście silnik czterocylindrowy. Możecie sobie dojrzeć dalej. No ja to nie jestem jakimś tam, wiecie, takim super prezenterem jak rolnik co szuka. No tak chcę wam z grubsza pokazać ten ciągnik. No mam go już prawie 5, prawie 6 lat. Od minusów to można zacząć, że są tu strasznie słabe siłowniki w masce. Ja już wymieniałem 2-3 razy chyba ten siłownik. No i po prostu wystrugałem sobie taki pieniek, tutaj podpieram i też jest ok. No wszystko to, co ciągnik powinien mieć, to ma. Przedni napęd dosyć solidny. Tutaj mamy oznaczenia. To jest też bodajże chyba turecki. Wiem, że tylny podnośnik jest turecki, tureckich firmy, ale mogę się mylić, bo tutaj te firmy się teraz pozmieniały. No, a napęd przedni jest tej firmy. Dosyć solidny, się znaczy dosyć solidny. Jak na moje oko to bardzo solidny, więc przednim napędem tutaj nie było problemu. Zbiornik 120 litrów, jak najbardziej wystarczy mu na cały dzień pracy. Koła ładne, szerokie z przodu. Macie rozmiar. Ja już przysłaniam, mam troszkę tutaj 380 na 70 i promień to jest R24 z tyłu. Także możecie sobie zobaczyć rozmiar.
To podnośnik firmy Hema. Już Wam mówię, ile tu miało, bo nie wiem, czy zauważyliście. Gdzie ta waga nasza jest. Ile podnośnik może udźwignąć. Ale z tego co pamiętam, to 4,5 tony. I mamy tutaj, no prawie, maksymalny udźwig cięgna. Macie Państwo 4400, tak jest. Czyli 4,5 tony prawie. I tu macie Państwo inne informacje. Przejdę tam w cień. Widać wszystko. Udźwig tutaj jest. To było do wymiany fabrycznie. Ciekł tutaj orbitrol, ja tam już nieraz wspominałem. No i to była jedyna wymiana tego orbitrolu. To jeszcze, nie wiem czy pamiętacie, no to opowiadałem o tym problemie z szybą. Jak nie prawe, to lewe drzwi pękały. No teraz prawe drzwi się trzymają, na szczęście nic nie pęka. Miałem problem z lewymi, cały czas pękały, no to po prostu sam sobie zrobiłem z poliwęglanu, wyciąłem, wygniotłem ile się dało i póki co jest ok. Dobrze, w kabinie, no może nie jest tu za czysto, ale no ciągnik cały czas pracuje. Nie ma czasu to jakoś go tutaj szczególnie przyszykować. No także na wyposażeniu było radyjko, no i fajnie, no klima, no to ta klima dosyć dużo ratuje sytuację, wiadomo. Tutaj są szyby cały czas, wiecie, no same szkło nie jest tu nic przyciemniane, no i to słońce jednak grzeje, jakby tu nie było w ogóle klimatyzacji, no to ciężko byłoby tutaj wytrzymać. No i taka różnica jest między tymi drzwiami poliwęglanowymi. No trzeba je polerować. No one nie tracą jakoś tam dużo, no są troszkę bardziej kurz przyciągają, to jest to. Na dole możecie zauważyć to miejsce grzania, wyginania, ale no to ja sam to po prostu za dużą temperaturę ustawiłem i przypaliłem lekko. No ale to widać, nie jest źle, no jak na pierwszy raz w ogóle robiłem jakieśkolwiek drzwi. Ciężko było to dopasować, no ale jakoś ostatecznie mi się udało. No przez te drzwi lepiej widać, no wiadomo, szyba. Nie kurzą się tak jak właśnie ten poliwęglan i nie rysują, ale no lepiej, wiecie, wydać raz i mieć święty spokój niż cały czas wymieniać te szyby, a to nie są tanie koszty, bo to 1400 zł takie drzwi całe. No już od pewnego czasu na szczęście już nie ma z tym problemu.
No w obsłudze normalnie wiadomo, wspomaganie, przedni napęd, blokada tylniego mostu, sprężarka. Tutaj mamy sprzęgło od wałka, chociaż moim zdaniem jest ono trochę nieudane, bo trzeba no dać trochę obrotów, żeby zaczęło działać. No i tutaj mamy wajchę od obrotów. Ustawiamy sobie, czy chcemy 540, czy 1000. No ta wajcha jest dosyć luźna i czasem na dziurach może nam się próbować wałek załączyć, więc trzeba tą wajchę unieruchomić. No najlepiej by było ją unieruchomić. No to mamy wajchę od podnośnika, no to wiadomo, tutaj siłowa praca i inne rzeczy, no kto jeździ, ten wie. Biegi, ma trzy zakresy. To są najszybsze, czyli takie jakby dojazdy do drogi, terenowe M-ki, no i biegi pełzające. I tu mam 4. Tutaj z tej strony mam tylko ręczny. No i oczywiście rewers mechaniczny, tył, przód. No i tu mamy poza tym jeszcze dźwignię od hydrauliki. Gniazd hydraulicznych mamy 4. No i tutaj mamy sterowanie jeszcze świateł. No lampy są, powiem wam, w miarę, jak ktoś sobie dobrze je ustawi. No widać, że jakieś chińskie, ale no ja tam nie narzekam, daję radę w tym orać i nawet po ciemku. Nie ma z tym problemu. Także wiadomo, jeszcze szyberdach tu w kabinie, gaz ręczny, tempomat można by <laughs> powiedzieć. No i to na razie byłoby tyle, co sobie przypomniałem. Później pewnie przy orce może sobie jeszcze coś przypomnę, to dogram. Kończąc tą myśl z wałkiem, bo telefon zadzwonił, musiałem odebrać. Z tym sprzęgłem na elektromagnes elektrycznym, no to one nie za każdym razem działa. Czasem się zdarza, że nie działa. I wiecie, cały czas próby włączania wałka brzmią tak, o. No to wiecie, nie chcę rozwalić tam niczego, no to zazwyczaj wyłączam ciągnik, włączam tutaj wajchą i odpalam ten ciągnik. No taki chyba jest najbezpieczniej. Bardzo często to się nie zdarza, ale niestety trzeba czyścić ten elektromagnes, no bo nie zawsze chce chodzić. Jeżeli jak się robi w polu i chce się na chwilę rozłączyć maszynę, to jak najbardziej można korzystać, gdzieś przejechać z pokosu na pokos albo z pola na pole, jak mamy powiedzmy tam do 500 metrów. No ale nigdy bym nie jeździł na tym sprzęgle cały czas, no bo pali się sprzęgło po prostu. To jest tylko, to sprzęgło się używa tylko Aby wiecie, na jakiś czas, na przejazd wyłączyć, a nie cały czas. No jest to też sprzęgło, że się włącza ten wałek, no ale no mówię, trzeba przygazować, wiecie. I tutaj wajchą później sobie, zresztą kto ogląda mój film, to filmy, no to ja już wspominałem o tym, że właśnie czasem nie chce to zadziałać i po prostu trzeba włączyć ciągnik i wajchą sobie tutaj włączyć wałek. No i dobrze, taka krótka prezentacja, no jak widzicie mam tutaj orkę, zaraz będę wam nagrywał jeszcze vlog z orki. Dużo nie było filmów w ogóle z orki jesiennej. Jakoś nie było czasu też się zebrać, no robiłem tam szoty, ale to wiecie. No i dobrze, no tutaj z wami się żegnam. Czego nie dopowiedziałem, no to możecie pytać się w komentarzach, chętnie wam odpiszę, nie ma tutaj żadnego problemu. No, ja mi się Ursus podoba, ja go pozytywnie oceniam, no ale mówię, no ja wcześniej 60-kami robiłem i wiecie, korzystam z tego komfortu, co teraz mam. No i dobrze, do zobaczenia w następnym vlogu, no pewnie z orki.